Dotarliśmy, jesteśmy w miejscu, które się nazywa Batu Caves. O matko, widzę małpy. Takie wolno biegające sobie. To jest na północ trochę od Kuala Lumpur, to jest chyba już za miastem. I Batu Caves to są takie świątynie hinduistyczne wyryte w skałach. Tu już w ogóle widzę za mną coś to, takiego. I, i małpy tu biegają. Tutaj za mną jest takie, mm, nie wiem co to jest. Coś tam stoi, takie duże zielone małpa. Spyska jakby pies. No nie wiem. Nie wiem, to jest jakieś bóstwo hinduistyczne takie. Przy wejściu do pierwszej jaskini jest dużo koni. Jeszcze więcej koni. I to jest taki rydwan i wiozą w ogóle takie coś. Wchodzimy już do pierwszej jaskini i woda tutaj tak kapie, jest ten, więc mo- może nie być mnie słychać za dobrze. I już widzę jakieś hinduskie posągi. Zobaczmy, co tu jest. Idziemy teraz na górę. Jeszcze wyżej. No spoko, weszłam na górę, a tu nic nie ma. To jest pusto. Schodzę. O, to mi się podoba. Cała jaskinia jest wypełniona takimi różnymi hinduistycznymi posągami. Każda scena jest podpisana, to znaczy jest napisane, co tutaj mamy jakichś w ogóle ludzi na słoniach. Bóstwa na słoniach. I, i to jest podpisane, co oni robią i do czego to nawiązuje. Bardzo fajne. I bardzo ładnie też to wygląda. Żeby wejść do tej jaskini, należy zapłacić. Małpa idzie. pięć ringgitów. To chyba nie jest jakaś wygórowana cena, no cztery pięćdziesiąt złotych za zwiedzanie tamtej jaskini, którą przed chwilą pokazałam. Wychodzi na to, że trzeba iść tam na górę w ogóle, tam ileś stopni. Coś czuję, że nie podołam. Ale zaczyna padać i chyba nie ma za dużego wyboru. Muszę iść tam na górę, bo tam jest jaskinia, gdzie się skryję przed deszczem. I mamy kolejne miejsce, do którego nie można wejść w krótkich spodenkach bądź spódniczce. Trzeba zapłacić pięć ringgitów, żeby dostać taki o. Ja dostałam, można wypożyczyć. Tylko trochę pada, więc muszę poczekać, aż przestanie. I wtedy pójdę tam na górę. Nie wiem dlaczego, ale małpa za mną idzie. Chyba chce mi ukraść picie. Teraz jesteśmy w chyba najważniejszej świątyni. Wnioskuję po tym, że schody do niej były najdłuższe i ta jaskinia jest najwyżej. A tu jakiś remont jest.
Jesteśmy na górze, bo tutaj jeszcze były jedne schody. I to w tym momencie wygląda tak. To jest taka mini świątynia. A na górze jest taka dziura. Tutaj mamy wyszczególnione, jakie zwierzątka żyją w jaskiniach. Na górze są te małpki, których widzieliśmy już mnóstwo i to są makaki. E, to mi się nie podoba. I, I to mi się najbardziej <laughs> chyba nie podoba. Nie wiem, co mnie skusiło, ale właśnie wykupiłam wycieczkę, żeby zobaczyć te pająki, karaluchy i różne takie. Szkoda, że nie ma takiego światełka tutaj.
The authority of Malaysian nature five minutes, four hundred meters.
Latarka.
Just about a grain of rice. So very small. We can. So going down will be very slippery, can hold the handrailing. Compressed at the ocean floor long before. The long legs over there.
Bardzo fajna wycieczka. Dużo robaków, e, nietoperzy, formacji skalnych. Mega polecam w ogóle. Widać mnie? <laughs> Jestem już z powrotem w mieście, znaczy wróciłam z Batu Caves i teraz jestem w miejscu, które nazywa się Brickfield, czyli po prostu taka mała dzielnica hinduska w Kuala Lumpur. Jestem w ogóle na hinduskim jedzeniu i jest taka śmieszna sprawa, bo ktoś, kto wczoraj mnie oglądał na YouTubie, zaczepił mnie na ulicy i ten. Chcesz być we vlogu? <laughs>
Oczywiście.
e, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy z Kuala Lumpur.
I e, tak, jemy sobie razem hinduskie jedzenie, jest tak fajnie, przyjemnie. Potem wam jeszcze pokażę, co tutaj jest dookoła. Dalej jesteśmy w dzielnicy hinduskiej. Trochę się ściemniło, a tutaj z tyłu mamy takie w ogóle łuki. Przez całą tą ulicę ciągną się te łuki po tej i po drugiej stronie. Nie wiem, ile ich dokładnie widać. Tutaj mamy jeszcze takie hinduskie odzienia, można sobie zakupić. I dzisiaj jeszcze wieczorem jestem w świątyni o nazwie Tien Ho. Tak ona mniej więcej wygląda. To jest chińska świątynia buddyjska.
Bardzo podobna świątynia do świątyń, które można zobaczyć w Chinach. Jedyną jej różnicą i taką naprawdę fajną cechą jest to, że ona jest potężna. Ona ma kilka pięter, jest na wzgórzu i tak bardzo ładnie ją widać, jak się podejdzie z przodu. W chińskim mieście współczesnym trudno o taką świątynię, no bo nawet w Szanghaju jest tam jakaś świątynia nefrytowego Buddy, to jest wszystko małe, takie jedno pomieszczenie, dwa pomieszczenia i tak dalej. A tutaj to takie, wiecie, kilka pięter, takie naprawdę potężne.